Jestem dumna ze swojego syna, że jest harcerzem.
Cieszę się, że mój syn jest harcerzem.
Cieszę się, że moja córka jest harcerką.
Cieszę się, że moja córka jest harcerką.
Cieszę się, że moja córka jest harcerką.
Cieszę się, że moje córki są w harcerstwie.
Poznała wielu wspaniałych ludzi.
Spotkały fajnych ludzi.
Spotkała w harcerstwie ludzi, z którymi bardzo dobrze się rozumie. Ludzi, którzy szanują innych i szanują historię.
Spotkał tutaj przyjaciół, kolegów.
Są uważne na innego człowieka, na przyrodę i na otaczający świat.
Poznaje świat, historię, ekologię, czym jest patriotyzm.
Widzę, jak bardzo go to rozwija.
Są fajnymi dziewczynami.
Zwiedziła dużo fajnych miejsc i nosi mundur, a przede wszystkim jest to honor dla Polaka nosić mundur.
Nigdy nie podejrzewałbym go o takie pokłady bezinteresowności, chęć pomagania innym.
Powód pierwszy to jest kręgosłup moralny, bardzo piękny daje harcerstwo, zaradność, uczestnictwo w takich różnych akcjach i jeszcze empatia.
A przede wszystkim kochają przyrodę i dobrą zabawę.